Witajcie, kochani. Jak wiecie, w nocy przyszło do mnie natchnienie, żeby stworzyć ten projekt Proste KOCHAM CIĘ. I teraz każda chwila jest pełna ekscytacji. Piszecie, dzielicie się. Jest piękna energia. Dlaczego to jest takie proste? Dlatego, że w momencie, kiedy skupiamy się na tych prostych słowach KOCHAM CIĘ, wszystkie inne myśli ustają. Nie musimy już podążać za tokiem myślenia, który nas ściąga do problemów. Bo kiedy istnieją problemy? Wtedy, kiedy stwarza je umysł. Kiedy jesteśmy w przestrzeni naszych serc, kiedy kochamy bezwarunkowo, wszystkie problemy magicznie się rozpuszczają. Jeżeli pojawiają się jeszcze jakieś trudne sytuacje, my już nie postrzegamy ich jako trudne. Po prostu patrzymy, a one nagle się zmieniają dla nas. I wtedy czujesz, że każda chwila jest cudem. Każda jedna. Każde jedno spotkanie. Wszystko, co się pojawia. I pojawia się ten rodzaj ekscytacji, otwarcia na to, co przychodzi. Już te wszystkie próby, żeby zmienić rzeczywistość, w tym momencie się kończą. Bo my nie robimy tego, żeby zmienić rzeczywistość, a ona i tak się zmienia. Bo nasza wibracja, ten rezonans, który tworzymy, przyciąga zupełnie nowe sytuacje w waszym życiu. Więc kochani, czuję, że niesamowita energia płynie w naszym projekcie. Dołącza coraz więcej osób. Więc do Was wszystkich kocham Cię. Kocham Cię w każdej chwili. Jesteś piękną, boską istotą. I teraz jest taka chwila, żebyś to w sobie odkryła, odkrył. Nie będziemy niczego ponaglać. Zostańmy na razie z tymi słowami. Cały czas, cokolwiek przychodzi, jakiekolwiek sytuacje się wydarzają. Niech to jak mantra w waszym umyśle, w waszym sercu się powtarza. Bądźcie wierni tym słowom, a bardzo szybko poczujecie zmianę. Zmianę, która tak naprawdę tylko pokazuje to, co jest prawdziwe w was. Bo ta miłość, którą jesteśmy, jest zawsze. A te słowa sprawiają, że możemy to dostrzec we wszystkim, co jest. Więc jeszcze raz, kocham Cię. Do zobaczenia.